U mnie na osiedlu są takie dziewczyny. Nie wiem, wydają się takie pewne siebie. Są tak super ubrane, mają co chwilę jakieś nowe ciuchy. Przez to wszystko czułam się jakaś gorsza, nieatrakcyjna. Raz na osiedlu spotkałam jedną z tych dziewczyn, jakoś tak zagadałyśmy z sobą, no i ona pokazała mi swoją nową komórkę. Powiedziała, że to jest prezent od jej znajomego i że w ogóle ma mnóstwo znajomych, którzy dają jej takie fajne prezenty. Potem obcięła mnie z góry na dół, powiedziała, że ja też mogę takich mieć znajomych i będę miała takie same prezenty. Że najfajniejsi to są ci z internetu. Trzeba być dla faceta miłym, zrobić to, co on poprosi, no a potem on też jest miły, daje jakieś prezenty, czasami trochę kaski. Faceci są okej. Okay. Zależało mi, żeby się nikt nie dowiedział. No i oczywiście byłam pewna, że skończę z tym, kiedy będę chciała. Wiadomo. Spotkałam się z dwoma facetami i powiedziałam sobie, kończę z tym. Wcale nie było tak fajnie, jak one mówiły. Na dodatek ten drugi chciał zrobić ze mną coś, na co nie miałam ochoty, a jak odmówiłam, stał się agresywny. <laughs> Bałam się, że mnie uderzy. No ale w pewnym czasie skończyła mi się kasa. Od rodziców nic nie mogę wyciągnąć. Moi rodzice są tak nieżyciowi. Gadają tylko o pieniądzach, że trzeba oszczędzać, kryzys. Chodzę do szkoły, mam co jeść, starczy. Powiedział, że da mi w prezencie najnowszy model tego telefonu, który chciałam. Teraz to jest jakiś koszmar. On ciągle do mnie wydzwania, pisze jakieś głupoty w es em esach. Chce się dalej spotykać. Raz zobaczyłam go, jak mnie szuka pod moją szkołą. Myślałam, że umrę ze strachu. Jak ten wariat mnie w końcu znajdzie? Co ja narobiłam? Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, jak to się wszystko wyda, jak on coś napisze. Czy on, on nie może zrozumieć, że ja nie jestem taka, jak on myśli?